Zbliżają się święta, także życzę Wam zdrowych, tradycyjnie wesołych, szczęśliwych, radosnych świąt Wielkiej Nocy. Wielkanoc jest związana z transformacją, także jeżeli chcecie, to życzę Wam też bardzo głębokiej transformacji, albo niekoniecznie głębokiej na tyle, ile chcecie. Transformacji do, do nowej ty, do nowej, świetlistej, posługującej się z, większ, z większą precyzją i swobodą tymi um, darami, które posiadasz. I także transformację do nowej ty, która ma odwagę pokazywać światu te dary, które ukrywałaś dotąd przed światem. I jeszcze, jeżeli chcesz, to aktywuję promieniące światło jedności tutaj w tym, żeby to jeszcze było na głębszym poziomie. Także jeżeli się na to zgadzasz, to powiedz, akceptuję to. Dziękuję. To chyba był przekaz od moich przewodników duchowych. <laughs> Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i do zobaczenia.